Hej wszystkim!
Hej wszystkim, witajcie na naszym kanale w bardzo ekscytującym filmie, który mamy nadzieję stanie się serią na naszym kanale, ale to wszystko zależy od Was. Dlaczego? Dlatego, że ta seria będzie stricte dotyczyła y, prac, firm, dzieł markowej ekipy. Osób, które są w naszej ekipie, które nas oglądają. Raz na jakiś czas zdarza się, że ktoś do nas się odezwie, powie, że tworzy coś swojego, chciałby nam, nie wiem, sprezentować jakąś z tych rzeczy, a dla nas po prostu tylko otrzymanie prezentu, nie podzielenie się informacją o tym jest to jest za mało, więc chciałybyśmy się odwdzięczyć tym osobom, które nas obdarowały, tym, że pokażemy je większej, większemu gronu odbiorców.
To pięknie. Mhm.
<laughs> I dzięki temu może Wy również skorzystacie z tego, że poznacie nowe, fajne polskie marki, które dopiero się rozwijają, a są naprawdę no niesamowite. Nie przedłużam, bo dzisiaj naprawdę, słuchajcie, dzisiaj przy każdej z tych marek będzie ekscytacja. Aha, i jeszcze jedno. Błagam Was, o, błagamy!
Tak, błagamy, ja również błagam.
Oglądajcie, <laughs> oglądajcie do samego końca. Wiemy, że nie wszystkie filmy chce Wam się do końca oglądać, ale dzisiaj to jest naprawdę kwestia losowania, losowy przypadek, kto o kim będzie mówić, wiecie, o kim będzie mówić jako pierwszy i ostatnim, więc błagamy Was, obejrzyjcie do końca, bo każda z tych firm, każda z tych osób zasługuje na to, żeby o niej usłyszeć. Zaczynamy.
Pierwsza marka to tak naprawdę Staś. Staś, który maluje obrazy i nazywa to mood artem, czyli firma, marka, która tak naprawdę dopiero się rozwija, bo właśnie Staś wspomniany bardzo chciałby, żeby to było jego główne zajęcie, ale niestety jeszcze tak nie jest.
Mhm.
Jego obrazy na razie powoli um, zaczynają pokazywać się w różnych miejscach. Ogólnie um, jest z Katowic, więc y, Śląsk.
Mhm. Pozdra- pozdrawiamy Katowice.
I, no i właśnie, i tam możecie w, konkretnie w którejś kawiarni, my podlinkujemy, zobaczyć tę pracę na żywo, gdybyście byli faktycznie zainteresowani.
Mhm.
Ale to, co jest piękne, to fakt, że no to jest ogromna pasja i tak trafiło to w nasze jakby serducha i nasze gusta mieszkaniowe, że totalnie po prostu byłyśmy zachwycone, kiedy te obrazy ujrzałyśmy po raz pierwszy.
Tak.
Każda zdecydowała się na inny um, kolor, bo właśnie um, Staś maluje techniką farby akrylowej, ale używając do tego różnych narzędzi, szpachelki, pędzle.
Tak.
Um, no jest to taka wariacja, tak można powiedzieć, taka abstrakcja też trochę, właśnie bazująca na tym, żeby łączyć kolory. I myślę, że możemy już przejść do opisu swoich poszczególnych obrazów, bo mój obraz to jest mieszanka bieli z szarością i złotem, ale takim złotem, które autentycznie na ten obraz się po prostu wręcz wylewa i no jest przepiękny ten obraz.
Oczywiście. Oczywiście.
On teraz podmienił mój inny obraz stary w sypialni, bo po prostu zagrał mi tam totalnie ze wszystkimi dodatkami biało-szarymi, które mam, a to złoto tak pięknie odbija światło, bo jest jakby w takim kącie w domu, czy w domu, w pokoju, że jakby światło z okna odbija się od tego złota i wręcz oślepia Was, ale tak pozytywnie i tak,
Mhm. Czyli to jest takie prawdziwe złoto, chodzi też o e, teksturę, a nie po prostu, że to jest kolor złoty, tylko to jest złoto jednocześnie w swoim e, blasku, wiecie o co chodzi?
tak,
Że ten obraz też gra światłem, a nie tylko po prostu kolorem.
dokładnie. I trochę fakturą, bo widać, że to jest też inne rodzaje, inne jakby te rodzaje farb, inne jakby, no właśnie te faktury.
Mhm, tak, też pachelką. Tak.
No i sam fakt tego, że on po prostu cudownie rozjaśnia też bardzo ciemny granat, który mam na ścianach w tym pokoju, który nie jest duży, a jednak postawiłam na dość ryzykowny granat i właśnie ten obraz jest takim super kolejnym punkt, punktem, punktem rozjaśniającym, ale po prostu i jest naprzeciwko mojego łóżka, w sensie jak wstaję, to jest jed- pierwszą rzeczą, którą widzę i za każdym razem mnie cieszy, no absolutne cudo.
Jaka mina. Tak, w ogóle te obrazy są dość duże. Mój obraz jest, stoi za Karolką.
Tak.
One po prostu są tak piękne, że mam ochotę cały czas wykorzystywać je do tła naszego w filmach. One mają wymiary siedemdziesiąt na sto centymetrów, więc to jest taki, powiedzmy, nie za mały, nie za duży, więc idealny do większości pomieszczeń.
Tak.
Podejrzewam, że gdybyście się do Stasia odezwali, to namaluje i mniejsze, i większe obrazy. To jest kwestia dogadania się, bo to jest też piękne, że on bardzo indywidualnie podchodzi do klienta i to nam się bardzo spodobało, bo Staś chyba nigdy nie używał różowej farby, a ja napisałam, że ja chcę różowy, no wiadomo.
<laughs> No bo jaki chce, może chcieć Mark.
No tak, znaczy wiadomo, ja już miałam wizję, że ten obraz chciałabym, żeby trafił do mojego nowego beauty pokoju, który powolutku się urządza i ja po prostu widzę ten obraz na jednej ze ścian. Jest po prostu przepiękny w, w swojej jednocześnie prostocie, a jednocześnie takim czymś, że patrzycie na niego i za każdym razem możecie widzieć w tych obrazach coś innego.
Mhm. Tak, to też jest fakt.
Czy są to las, czy to góry.
Mhm.
Ja na przykład w tym widzę kawałek mojej sukienki ślubnej.
O!
E, taki i trochę widzę też lody e, śmietankowo-truskawkowe.
Tak, ty miałaś podobny. No widzę ten kolor tam, widzę.
E, tak, no. Albo trochę widzę taflę wody odbijającą różowy zachód słońca.
Cudo.
Wiecie, to są za każdym razem inne emocje wywołują. U Karoliny na przykład ten obraz jest taki, naprawdę taki mood. Wiesz co chodzi, patrzę na twój, ja się nie dziwię, że on jest w sypialni, on tam po prostu genialnie pasuje.
Mhm.
Mój jest taki bardziej ha!
No, trochę tak.
<laughs> Taka radość, takie wow, ale ma też sobie coś takiego tajemniczego.
Taka pozytywna chmurka.
Tak, dokładnie, więc te, te obrazy są unikatowe, każdy jest inny, pamiętajcie o tym, bo te obrazy, no nie da się tego, to nie jest plakat, to nie jest tak, że każdy ma taki obraz.
Mhm.
Nikt nie będzie miał takiego samego obrazu jak wy, rozumiecie, jest po prostu unikat totalny. Jak dla mnie to jest y, też perfekcyjny pomysł na prezent. Ogólnie teraz na Pinterestie, kiedy patrzycie na jakieś takie, no chcąc, nie chcąc, aranżacje, inspiracje wnętrz, co tam na ścianach i tak dalej, to tego typu obrazy to jest po prostu hit.
Inspiracja. Mhm.
To są um, obrazy, które swoim właśnie wyglądem pasują do większości pomieszczeń, bo to nie jest jakiś konkretny um, temat, czyli narysowany las, narysowane góry, czy narysowane zwierzątko, tylko to jest po prostu abstrakcja, w której każdy, jak mówiłam, widzi coś innego i dlatego będzie pasował do każdego pomieszczenia. Naprawdę.
Nawet do każdego stylu tak naprawdę. To można łączyć.
Tak, no do, my z Karolą chcąc nie chcąc gdzieś tam w tych stylach się różnimy, tym bardziej teraz będziemy, kiedy ja w tym moim mieszkaniu na pewno będę bardziej szła w styl taki troszeczkę loftowy, powiedzmy, nie do końca, bo to będzie totalna mieszanka, ale jednak
Mhm.
Będzie przeważał.
Chciałabym, żeby prze-, przeważał taki nawet trochę surowy gdzieś ten styl i ten obraz i tak tam będzie pasował, a u Karoli znowu do tego takiego boho, ciepłego, fajnego vintage stylu jak najbardziej taki nowoczesny obraz również, bo on niekoniecznie musi być u-, uznawany jako nowoczesny.
Bo to złoto też jest takim, nie?
To złoto jest vintage, tak, tak.
Takim dodatkiem, które jest właśnie sprawia, że bardziej pasuje.
No, jesteśmy absolutnie zachwycone e, i, i naprawdę chapeau bas, jeżeli chodzi o talent Stasiu, bardzo Ci dziękujemy za te obrazy i pozdrawiamy swoją dziewczynę Monikę, która tak. odezwała się do nas, czy w ogóle chciałybyśmy taki prezent e, otrzymać. No błagam Was, no nie chcieć. E, ja po prostu myślę o tym, czy nie sprezentować komuś z mojej rodziny na, nie wiem, czy na święta, czy na jakieś urodziny, imieniny tego typu pracy, bo to naprawdę jest perełka, która no, zostanie z nami już prawdopodobnie na zawsze. Kolejna marka również, no wszystkie będą ekscytujące, ale ta również jest bardzo ekscytująca. Kolejny dodatek do domu, ale tak naprawdę nie tylko, bo to mogą być również meble, czyli marka Amoti. Asia razem z chłopakiem tworzą właśnie tę markę. Tworzą z granitu i marmuru meble, typu konsole na przykład, stoliki, ale również dodatki jak deski do serwowania, czy po prostu takie do wystaw- wystawowe, tak bym to mogła nazwać, bo ja tak traktuję swoją deskę.
Tak, no tak. Mhm.
Każda z nas ma zupełnie inną deskę właśnie, którą można wykorzystywać na różne sposoby. Ale bardzo ważne jest to, że tutaj po raz kolejny, jeżeli chodzi o to, że korzystamy z takich naturalnych surowców, jak właśnie granit, jak, jak marmur, to każda z tych rzeczy jest unikatowa i inna. I piękne jest to, że to są rzeczy, które są prawdopodobnie niezniszczalne. Takie, że po prostu no, nie da się z nimi zrobić.
Mhm.
Niesamowicie twarde, niesamowicie wytrzymałe, są tak, ciężkie, porządne, wytrzymałe w ogóle, aha, i odporne też na wszelkiego rodzaju, wiecie, jakieś takie bakterie i tak dalej, że nie musicie się martwić o to, gdybyście chciały na przykład na takich deskach, czy nawet jakichś takich stolikach serwować jedzenie.
Ciężkie też jakby.
E, Karola, ty masz e, czarną deskę.
Tak, ale ty zacznij od swojej teraz.
Dobra, moja marmurowa biała deska jest piękna, bo jeszcze dodatkowo ma złote uchwyty. I tu również możecie wybrać sobie e, kolor tego uchwytu. Ja wybrałam złote, marmur taki właśnie z przewagą tej bieli. E, I ta deska dla mnie obecnie jeszcze jest takim, powiedzmy, taką wystawką na biżuterię, ale nie wiem, czy po prostu nie będzie miejscem na świece, na perfumy, czy w łazience właśnie na jakieś lepsze kosmetyki, żeby to wyeksponować.
Mhm.
Bardzo bym chciała, żeby ta deska była w moim pokoju w przyszłości, ale nie wiem, czy nie będę chciała właśnie pokazać światu bardziej gdzieś w takich miejscach typu salon, typu jadalnia albo właśnie łazienka, bo przez to, że to jest marmur, to on jest tak wytrzymały, że nawet tam, gdzie mamy wilgoć, nie muszę się o to martwić, że ona się zniszczy.
Mhm.
Jestem absolutnie zachwycona, jak to wygląda. Idealny wymiar, idealna, idealny kolor, wykonanie. Po prostu nawet ta plakietka Amoti jest taka luksusowa, ładna. No po prostu ja, ja się zachwycam, bo to jest piękne, że ludzie tworzą takie rzeczy i że sami wpadają na taki pomysł. Są małymi firmami, bardzo chciałybyśmy je wspierać, więc naprawdę to już w ogóle jest petardzisty pomysł na prezent. Jeszcze z tym obrazem wcześniejszym moglibyście to połączyć.
Per- perfekcja.
No.
A ja chciałam powiedzieć, że kosmos. Istny kosmos, bo naprawdę moja e, deska do krojenia, bo tak naprawdę ona jest dedykowana w sumie głównie do tego, ale ja też, mimo że wiem, że jest wytrzymała, jest mi Po prostu szkoda.
To jest kosmos. Szkoda.
Ja po prostu też trzymam ją bardziej jako um, taką tacę do też eksponowania różnych rzeczy i ona jest właśnie tacą galaksji, bo jest czarna, ale ma te takie jakby taką strukturę, która delikatnie połyskuje, która ma takie kropeczki, no dos- dosłownie naprawdę jakbyście oglądali kosmos i idealnie wpasowała się do mojej kuchni, bo ja mam po prostu połowę kuchni jest tak naprawdę czarna, zarówno ściana, jak i meble, więc po prostu ta deska tak jakby pięknie uzupełnia i łączy tą taką bardziej szarą część z tą czarną.
Kosmos. Mhm.
No perfekcja, a <clears throat> no przy tym właśnie jak porządnie to wygląda i jak to w ogóle, no jest cudowne. Ja mam ochotę po prostu tak, wiecie, przed, przed oczami i po prostu patrzeć na ten kosmos, bo jest tak piękny i właśnie pokazuje, jak y, takie surowce same w sobie są piękne i cudownie, że ktoś zabiera się za to, żeby je okiełznać i po prostu żebyśmy mogli takie rzeczy y, przytrzymywać w domach.
Tak. Mhm.
Po prostu cudo.
Tak. Bo nawet jak tak się patrzy na to, że dużo osób teraz wręcz tworzy takie, powiedzmy, plagiaty to nazywam, czyli okleja, jakieś takie marmurowe e, okleiny, e, taśmy, jakieś takie, wiecie, tego typu rzeczy, a tutaj to jest jednak no, prawdziwe, unikat i mamy do czynienia z prawdziwym kamieniem.
Tak. Tak. Tak.
Ja tylko dodam, że myślę, że obie tace są czymś takim, że jak macie gości, to się aż chce na tym serwować.
Tak.
Typu sushi, typu jakieś, nawet przystawkę jakąś, wiecie, nawet na imprezkę. Ja się nie boję, że one się zniszczą, bo się nie zniszczą, bo są tak niesamowicie wy-, wytrzymałe.
Wytrzymałe.
A po drugie tak pięknie wyglądają, że u mnie, jak ta taca po prostu stoi na moim biurku, to każdy, kto nowy przychodził do mojego mieszkania, to pytał: wow, coś nowego, co to jest, ale ładne.
Zobacz.
Ja na niej trzymam biżuterię, a to tak pięknie wygląda, że no naprawdę mnie to cieszy codziennie, kiedy siadam przy moim biurku, na przykład montuję czy pracuję i ta taca jest obok mnie i naprawdę cieszy, także czasami ściągam biżuterię, na przykład kładę sobie kubek z kawą. Tylko taka podstawka, wiem, że taka pierdoła, ale jednak, i słuchajcie, MarKa Amoti jest tak kochana, że ma dla Was, również dla markowej ekipy, bo oni również są w markowej ekipie, więc mają dla Was kod zniżkowy.
No.
Wszystkie informacje będą w opisie, więc jeżeli ma-, mielibyście ochotę mieć taki unikatowy produkt w swoim domu, my jak najbardziej polecamy, bo mamy go już u siebie długo, bo jednak czekałyśmy na to, żeby zebrać odpowiednią ilość um, takich firm do tego filmu, żeby on był trochę bardziej taki ciekawy, powiedzmy. Więc długo mamy je u siebie, przetestowałyśmy, sprawdziłyśmy, naprawdę ma markową pieczęć. Kurczę, no musicie to mieć po prostu, no musicie to mieć, to odnowi totalnie każde wnętrze i znowu niesamowicie um, takie uniwersalne, dlatego że czy do nowoczesnych, czy do vintage, boho, każdych, słuchajcie.
Wszystko. Kolejna marka to Mama Plecie, która no tak wyjątkowo można powiedzieć łapie za nasze serducho, ponieważ jakby ten duet i ta historia jest też bardzo piękna, jak ta firma powstała, bo właśnie tworzy ją mama i córka.
Bardzo.
I tak naprawdę myślę, że pomysłodawczynią samej marki była córka, ale to wszystko dlatego, że mama podupadła trochę na zdrowiu i już nie mogła zajmować się tym, czym zajmowała się do tej pory.
Tak. Mhm.
A od zawsze szydełkowała, robiła na drutach i po prostu fajnie byłoby to pokazać i żeby to poszło po prostu w świat, tym bardziej, że teraz doceniane jest jeszcze bardziej taki handmade.
Tak, jest taka moda, nie? Rękodzieło. Tak.
A że córka po prostu odziedziczyła talent do tego również i zaczęła też iść w innym kierunku um, plecienia różnych, plecienia to tak można, zaplatania.
Zaplataniem? Ale plecienia też może być. Ma-, w markowej ekipie każde <laughs> słowo jest
Ple, ple, my pleciemy, my pleciemy. <laughs> A one, one zaplatają.
Co ty pleciesz?
<laughs> I to zresztą, jak mówi mama plecie, to są cudowne, cudowne rzeczy, które bazują właśnie na sznurach, na szydełku, na takich właśnie naturalnych ozdobach.
<laughs> Super jest ta nazwa. Mhm.
I każda z nas ma coś do kwiatów i coś jeszcze do domu. I te rzeczy, które są do kwiatów, czyli um, makramy, e, tworzy córka.
Takie makramy.
I um, no ja się zdecydowałam na taką, która wisi na ścianie, ale jest jeszcze na tym takim drewienku, na takim aram, ala patyku, um, w kolorze takiej mocnej, ciemnej szarości, wręcz wpadającej trochę w czerń.
Mhm. Czyli idealnie u ciebie.
Idealnie, bo ona właśnie sąsiaduje z fragmentem czarnej ściany, więc super to pasuje. Coś takiego mi się trochę marzyło od zawsze, chociaż nie wiedziałam, czy do końca się tu wpisze, czy nie, ale po prostu wpisało się perfekcyjnie w ten klimat tego właśnie mojego salonu i, i że po prostu rozkochałam się w kwiatach, to teraz mnie to bardzo cieszy, bo w ogóle mam wrażenie, nie wiem, ale to był kwiatek, który w nim jest, który umierał i on naprawdę odżył totalnie.
Mhm. Odżył. On poczuł miłość.
Naprawdę odżył totalnie w miejscu, w którym teraz wisi.
Mama plecie.
Autentycznie. Chciałam to powiedzieć, bo to jest naprawdę piękne. Że ten kwiatek mnie teraz najbardziej cieszy, jak widzę, że ma kolejne em, listki.
<laughs> O. Jezu, mnie od razu to wzrusza, ja coś głupia, nie możesz takie rzeczy robić. Ja mam jakiś taki humor bardzo na wzrusz, wiecie? Więc będę musiała unikać takich, o, po prostu ożył kwiatek, ja już płaczę, nie? <laughs> W ogóle hit. O co chodzi?
Ale no nie, no jest to piękna historia, więc naprawdę jeżeli... E, tak.
Ja wierzę w to, że przez takie rzeczy, które są tworzone z pasją, z miłością i, na, i bazują właśnie na takich pozytywnych emocjach, są przekazywane z tymi rzeczami innym, nie?
Tak.
To tak jest.
Tak.
I, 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 i koniec.
To opowiedz o swoim kwietniku.
<laughs> Tak.
A potem
Makrama, w, która trafiła do mnie, to jest ta taka najprostsza makrama, którą możemy wieszać na suficie. Nie tylko no, u Karoli, można przy ścianie również, to bardzo ładnie będzie wyglądało. Moja jest bardziej sufitowa, czyli teoretycznie możecie powiesić gdzie chcecie, tak żeby to po prostu była kompozycja e, wnętrzarska zwisająca.
zwisająca.
Słuchajcie, ja, ja od jakiegoś czasu bardzo się makramami gdzieś tam e, zainteresowałam. Sama mm, starałam się uczyć i zaplatać. Mam jedną swoją makramę, jedną podarowałam Karoli taką mini.
Mini. Jest cudowno.
E, myślę, że do tego jeszcze wrócę, jak trochę więcej czasu będę miała i też właśnie sięgnę po jakieś lepszej jakości sznurki. Ale wiem, ile to kosztuje pracy, wiedzy i też umiejętności takich po prostu manualnych. To nie jest takie banalnie proste. Ja swoją makramę, kiedy zaplatałam, to musiałam ją poprawić chyba trzykrotnie, bo gdzieś tam się pomyliłam i to naprawdę było denerwujące, więc naprawdę podziwiamy dziewczyny, że robią takie piękne rzeczy. I ta moja makrama jest po prostu w takim naturalnym, beżowym odcieniu, w którym będzie wisiał kwiatek, też pewnie w moim pokoju, bo ja większość takich Unikatów chcę mieć markowej ekipie.
W końcu będzie taki markowy pokój trochę, jakby nie patrzeć.
Tak, tak bardzo bym chciała, żeby było taką kwintesencją właśnie tego, co robimy i jakie mamy z wami relacje i chcę, żeby codziennie, kiedy będę tam wchodziła, będę tak myślała sobie, wow, nie?
<laughs> Tak.
Że mamy takich super ludzi w ekipie. I to naprawdę jest piękny kwietnik. Ja jeszcze nie wiem, jaki kwiatek tam trafi. Pewnie Karla mnie jeszcze uświadomi, jaki powinien.
Nie no, teraz to już wiecie. Nie no, absolutnie jeszcze nie, nie, nie kozaczę, ale...
No teraz to jest, wiecie... Tak, ale Karla ma tak, że ma tych kwiatów, nagle mówi, słuchaj, jak tylko się wprowadzisz, jedziemy do małej szklarni i musimy ci kupić kwiaty.
<laughs> Tak.
Mówię, super, <laughs> jedziemy, wiecie, cool. Kiedyś to było, jedziemy na piwko, teraz idziemy po kwiaty. Ale ja na pewno jakiegoś kwiatka Karla mi doradzi, bo ja, ja w tym temacie dopiero się będę uczyła.
Tak. Właśnie pani w małej szklarni doradza cudownie. Ja udaję, że się znam.
No to, no to cudownie.
Ona się cudownie zna i to jest piękne, że możemy oddać specjalistom.
No to bo... No, ale ty jesteś teraz moim specjalistą, więc chcę po prostu, żeby w, ten, w, te, w tej makramie e, wisiał jakiś naprawdę taki, wiecie, marzy mi się taki zwisający, wiecie, taki a la bluszcz, coś, co nie będzie, może być nawet trujące, bo duch nie dosięgnie, więc się o to totalnie nie muszę martwić, więc pod tym względem właśnie takie makramy kwietnikowe są super, jeżeli marzą wam się kwiaty, które są powiedzmy niebezpieczne dla zwierząt czy dzieci, a mogą...
<laughs> No dobrze, dobrze. Mhm. Cudownie będzie. No tak. Mhm. Super. I w ogóle właśnie albo dzieci, które łapią i to jest idealnym...
Dokładnie, tak. No bo ja na przykład z Monsterą.
Jesteś geniuszem.
<laughs> Słuchajcie.
Jesteś geniuszem. Nie pomyślałam o tym w ten sposób.
Dzisiaj mamy, słuchajcie, dzień komplementów, więc ja sobie mówię takie naprawdę mocne słowa. <laughs> Geniuszem jeszcze nie byłam. Ale tak, i teraz ta druga część, yy, opowiadaj.
Tak. Druga część jest... Y, jest trochę sentymentalna, bo gdzieś tam szydełkowała moja ciocia i ja miałam takie, wiecie, obrusy, jakieś rzeczy i to mi się tak bardzo miło kojarzyło z takim właśnie stylem sprzed lat i tym razem postawiłam na poduszkę, którą wykonała mama.
Ja się aż muszę napić, słuchajcie, jest tak gorąco znowu. Mm.
I nie moja mama, tylko oczywiście mama plecie. I no jest absolutnie przepiękna, jest unikatowa i tak naprawdę nie wiem, gdzie ona ostatecznie, że tak powiem, będzie miała swoje miejsce, bo jest tak właśnie cudowna, że mam ochotę, żeby po prostu rotowała we wszystkich moich pomieszczeniach. Aktualnie jest w sypialni, bo e, tam e, zaczęłam trochę proces rozjaśniania tego wnętrza przez ten właśnie taki mocny granat, który się tam znalazł i ta biała poduszka jest teraz też kolejnym takim bardzo miłym, jasnym punktem, więc super, jest po prostu przepięknie wykonana, widać kunszt, widać każdy szczegół. No, absolutne cudo.
To w ogóle na tarasie by pięknie wyglądało.
Ojejku, te... No.
No na tarasie takie, takie poduchy, takie wiecie, bo ty masz ten taras taki w stylu boho, nie?
Tak. Piękne.
Drewno, wszystko jest takie naturalne, wiklina, te kosze.
No, tam też by...
No, myślę, że to by było ekstra. W moim przypadku e, <laughs> znowu róż, słuchajcie, ja jakby z różem jestem bardzo blisko, tak.
Zrośnięta. <laughs>
E, I e, postawiłam na podkładki. Podkładki, które również są zaplatane, bo myślę, że to jest zaplatane, a nie robione na szydełku, chociaż mama plecie, po, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ale wygląda to na takie bardzo gęsty splot, więc na szydełku nie wiem, czy tak by się dało, bo kiedyś na szydełku robiłam, bardzo dawno temu, ale bardzo dawno temu i nieprawda.
Mhm. Mm.
To były szaliki dla, bab- dla lalek Barbie, bo się mnie uczyła.
O.
Tak, ale te podkładki możecie wybrać sobie kolor, to też jest piękne. Ogólnie te makramy również i tak samo przy makramach wszystkie dodatki.
Tak, wszystko znowu po raz kolejny jest indywidualne, bardzo unikatowe.
Tak. Macie na przykład kolor taki, taki w mieszkaniu, chcecie taki i dziewczyny działają, więc to jest super.
Dogadacie się.
Dogadacie się, słuchajcie. E, podkładki, które Jeszcze nie jestem przekonana, bo y, czy będą u mnie, dlatego że niesamowicie grają mi w mojej głowie. Już pytałam się mojej mamy i, i jestem przekonana, i moja mama również mówi, że właśnie u nich w letnim domu na tarasie mają właśnie, jeszcze słuchajcie, cerata. Kto, kto wie, co to są ceraty?
O.
U moich rodziców jest cerata, ale teraz tworzą takie ceraty, że ja bym chętnie takie miała, bo to taki obrus wręcz. Właśnie z jakimiś takimi różowymi elementami.
Mhm.
Mama mówi, że kurczę, u niej to by tak pasowało pod talerze na obiad, wiecie, przy lesie to już w ogóle by grało mega.
Cudownie.
Moi rodzice bardzo dużo mają takich elementów właśnie boho vintage, takich, takich sielskich, wiejskich, jak ja to mówię. Ja po prostu takie klimaty uwielbiam u nich na nie patrzeć, bo to wszystko tak pięknie gra.
Mhm.
I to są bardzo ładne podkładki grubsze, na których możecie położyć sobie talerz po prostu i przy, wiecie, swoich gości ugościć w przepiękny sposób. Albo na przykład jako podkładka pod kwiat, pod kwiat właśnie jakąś taką doniczkę ogromną, czy w ogóle na, na nie wiem, położenie gazet na stoliku, żeby tam gdzieś pod tym ym, zagrała ta tekstura.
Mhm.
Ja bardzo lubię, kiedy w pomieszczeniach, w których przebywam, są różne faktury, tekstury, kolory, już Wam o tym mówiłam, Karola również jest fanką tego typu podejścia do mieszkań, żeby je ocieplać tego typu rzeczami, dodatkami. Ja postawiłam na róż, on jest dość odważny, ale to nie jest taki ostry róż, tylko taki delikatny. Jeszcze dziewczyny dołożyły mi taką małą podkładeczkę i ona zostanie ze mną pod świecę, będzie w markowym pokoju. I ten mały, mała podkładeczka będzie u mnie pod świecę, bo jak już mówiłam, chciałabym jak najbardziej wszystko upchnąć w moim pokoju, żeby, żeby mieć te elementy markowej ekipy blisko siebie. Słuchajcie, nie byłybyśmy sobą, gdybyśmy nie przypomniały Wam o Beacie. O Beacie, której już mówiłyśmy w kontekście co na ścianę. To pojawi się ten film nad głową Karolki, gdzie pokazywałyśmy, pokazywałyśmy Wam nasze pomysły i inspiracje, jak można ładnie ozdobić ścianę.
Mhm.
I o ile mówiłyśmy na początku tego filmu o obrazach, które są bardziej abstrakcyjne, które po prostu no, nie mają konkretnego tematu w sobie, tak Beata tworzy obrazy, które u Karoli ten obraz wisi już od dłuższego czasu w przedpokoju i ja niedługo w końcu będę mogła swoją żyrafę, którą dzisiaj Wam pokażę w filmiku na przebitkach, powiesić u siebie. Pewnie też w przedpokoju, chociaż korci mnie do sypialni, bo też by to petardziście wyglądało.
Mhm.
To są obrazy, które Beata rysuje atramentem. Trwa to bardzo długo, bo one są dosłownie kropkowane. To są kreski, kropeczki. Jak się przybliżycie do tego obrazu, to zobaczycie te prace, ten kunszt, to wszystko, ten czas, który trzeba poświęcić i też talent, który trzeba mieć, bo tego się po prostu nie da w takim formacie tak po prostu namalować, bo ludzie drukują takie obrazy i to jest banalnie proste, ale posiadać taki obraz narysowany ręcznie, to jest wow. I patrząc na format tych obrazów, bo one są ogromne, patrząc na to, jak są pięknie wykonane, jaki to jest realizm tych zwierząt, wow, to moim zdaniem cena tych obrazów jest naprawdę niska. Ja jestem przekonana, że one będą pasowały również do większości wnętrz, dlatego że są czarno-białe, więc one nie będą tutaj gryzły się z większością kolorów, które macie w swoich pomieszczeniach.
Mhm.
I widzicie, no Karola ma na przykład w przedpokoju, ja myślę, na, kurczę, ona nawet w łazience by przepięknie wyglądały, tylko bałabym się, że po prostu płótno mi się z wilgocią po prostu mm.
No pewnie. A że wilgot. Mhm.
Ale no, no, naprawdę, to jest taki obraz, który wieszacie na ścianie i on robi całą robotę. Nie trzeba nic więcej. Dlatego my tak Beatkę bardzo wspieramy, bo widzimy, jaka to jest pasja, jakie to są godziny poświęcone na to, żeby stworzyć takie arcydzieło. I też wiemy, że jej obrazy na przykład wiszą w kawiarniach, tego typu miejscach takich bardziej publicznych, ale posiadać coś takiego u siebie, wow, tym bardziej, na przykład u Karoli mi się to na, na maksa podoba, mam nadzieję, że się nie obrazi, że to wspomnę, ale Karola ma pasy na swojej, na jednej ścianie w przedpokoju, one już tam po prostu były od początku, kiedy się chyba wprowadziłaś.
Tak. Tak. Mhm.
E, I te zebry z tymi pasami tak zagrały, że ja po prostu jak tam wchodzę, masz niesamowicie stylowy y, przedpokój, taki naprawdę, no wiesz, przedpokój, przedpokój, nie? Wchodzi się do człowieka, kładziesz buty i wychodzisz. A u Karoli jest tak, że to jest takie dodatkowe pomieszczenie, które ten obraz cudownie uzupełnił, moim zdaniem.
Jest, jest absolutnie przepiękny, cudowny. Mój przedpokój nie jest duży, a mam wrażenie, że format tego obrazu i jego jakby taka moc mimo wszystko sprawia, że właśnie to trochę powiększa jakby to wnętrze, przez to, że on jest sam w sobie bardzo duży. I no ja myślę, że to jest ogólnie, no właśnie cieszę się, że to zdobi mój przedpokój, bo to jest jednak wnętrze, w którym, e, przez które wszyscy moi goście przechodzą, albo ktoś po prostu do niego tylko wchodzi.
Pierwsze wrażenie. Boże! Mój przedpokój teraz jest w pudłach i sobie myślę, że jak ktoś wchodzi, to jest dramat.
Więc...
Zazdroszczę ci, naprawdę.
Ale no taka jest prawda, że naprawdę warto jest zainwestować w wygląd waszego przedpokoju, bo summa summarum to jest jedno z ważniejszych pomieszczeń w każdym domu czy w mieszkaniu.
Taka jest prawda. Mhm.
Ja tylko chciałam jeszcze napomknąć, że moim zdaniem to też jest genialny pomysł na udekorowanie wnętrza pokoju dziecięcego, bo nie ma dziecka, które nie ma fazy na zwierzęta, no nie ma.
O Jezu, tak.
A jeżeli miałabym pewnie miejsce, to kto wie, czy by się tam nie znalazł jeszcze właśnie kole-, kolejny, Boże, nie chcę się.
Mhm. Sarenka jakaś.
Dokładnie, kolejny, tak, kolejny obraz Beaty w, właśnie w pokoju Minika, bo po prostu to też pasuje do absolutnie każdego stylu, a no ja wiem, jak ją te zebry za każdym razem cieszą i wiem, że gdybym miała je w swoim pokoju, no to to absolutnie byłaby wielka miłość, więc bardzo Wam serdecznie polecam, nawet jak będziecie miały wizję właśnie tworzenia pokoików, bo wiem, że to jest ekscytacja level hard, to że, że możecie nawet zacząć od takiego obrazu, a potem myśleć, a co może być jeszcze w tym stylu, także naprawdę kolejny unikat, po prostu kolejny unikat.
Takie leśne klimaty, nie? Pamiętam. Tak. Czas na ostatnią markę, którą chcemy Wam polecić, która jest również niesamowicie bliska naszemu sercu, tylko że z Martą, powiedzmy, jesteśmy internetowymi koleżankami od bardzo dawna. E, Marta, którą Wy również znacie, a może nawet o tym nie wiecie, Marta, czyli twórczyni marki Tune. Tune Cosmetics, czyli e, wspaniałe palety cieni, rozświetlacze, pigmenty, no po prostu wow. I Marta stwierdziła, w ogóle Marta to jest taki człowiek renesansu.
No, multitalent.
Śpiewa, szyje e, i tworzy kosmetyki. No wow, bo o muzyce kiedyś może również wspomnimy, bo Marta również śpiewa, ale mm, postanowiła stworzyć markę odzieżową Be Closer, e, w której obecnie w sprzedaży są sukienki. My od Marty dostałyśmy po jednej sukience.
Które zachwycają jakością, które zachwycają swoją prostotą, uniwersalnością, tym, że po prostu są na każdą figurę, tak bym to nazwała, bo my się różnimy figurami, a jednak to są bardzo podobne fasony, tylko inne wzory.
Tak, bardzo są uniwersalne. Tak, ja, moja jest w groszki, w kropki, jest czarno-biała i faktycznie jest to sukienka, którą ja teoretycznie nie założyłabym chyba na co dzień, ale z drugiej strony ona aż, aż chciałoby się ją zakładać, żeby się czuć wyjątkowo, wiecie o co chodzi, bo ona ma taki naprawdę unikatowy, no to jest coś, czego w mojej szafie jeszcze do tej pory nie było.
Mhm. Nie, ja mam wrażenie, że Marta Cię tak trochę zmusiła do tego, żebyś poszła w jakimś takim bardziej szalonym kierunku, bo faktycznie, bo ta sukienka tutaj wisi.
Trochę tak. Tak właśnie wiem, ja patrzę i zezuję.
<laughs> I to jest, ja jakby mówiłam, że ja na przykład ym, wolę eksperymentować, jeżeli chodzi o wzory, bo po prostu z, jeżeli chodzi o kroje, to nie za bardzo sobie mogę na to pozwolić.
<laughs> Mhm.
A u Karoli jest na odwrót, nie? Że ty w krojach możesz tam jakichś takich bardziej przeskalowanych zawsze super wyglądasz i tak jak, jakoś w tych kropkach też pięknie. No to jest naprawdę takie, takie coś, że nie dość, że myślicie sobie, okej, ten ciuch jest taki ładny i wszystko fajnie, to jeszcze myślicie sobie, kto to stworzył, że to jest właśnie Marta, która idzie po swoje, która cały czas chce kreatywnie działać, która stworzyła jedną firmę, teraz stworzy właśnie tę drugą i my takich, takie osoby w markowej ekipie bardzo chcemy wspierać, jak widzicie, bo czujemy, że no słuchajcie, no nas też kiedyś ktoś polecił. To było tak, że my zaczynałyśmy jako malutki blog tak naprawdę, później przerodził się w kanał i pojawiło się parę takich osób, o których my nigdy nie zapomnimy, typu Maxineczka, Alice, Panna Joanna czy Boogie Silver, które po prostu o nas wspomniały i dzięki którym my mogłyśmy również pokazać się większej mm, ilości osób i pewnie większość z Was również od nich tutaj jest.
Panna Joanna. Mhm.
I my cały czas o tym pamiętamy i czujemy, że dobro powinno zawsze wracać i powinnyśmy oddawać to, co dostałyśmy ze zdwojoną siłą. Dlatego taka seria powstała po to, żebyśmy mogły pomóc innym mniejszym markom się troszkę wypromować, pomóc im. Nikt nam za to nie płaci, słuchajcie. Dostałyśmy te prezenty, owszem, ale czujemy, że mogłybyśmy równie dobrze same zainwestować w te rzeczy, bo są genialne jakościowo i polecamy Wam je z czystym sumieniem.
Myślę, że Mar już to cudownie zakończyła, bo to była taka idealna puenta do tego filmu, który jest naprawdę wyjątkowy w tym miesiącu. Naprawdę cieszyłyśmy się też na myśl, że będziemy go mogły dla Was nagrać.
Tak.
Więc y, mamy nadzieję po cichu, że to będzie seria. To nie jest tak, że oczywiście, wiecie, a wysyłajcie, bo coś. Nie, tylko
Nie, ale w sumie to jest taki apel do Was, że jeżeli byście miały ochotę, mieli ochotę, nie wiem, może czujecie z nami jakąś więź taką, że myślicie, że możemy Wam pomóc, to dajcie znać, dogadamy się, że tak powiem, bo naprawdę nam nie trzeba płacić za to, żeby mówić o czymś fajnym, to nie jesteśmy tego typu youtuberkami, my po prostu robimy to z czystej sympatii do Was.
tak. Mhm. Dokładnie, więc tym pozytywnym y, akcentem, optymistycznym kończymy ten film.
Tak.
Y, dajcie znać, w sumie może tak, y, odkąd z nami jesteście, czy jesteście też z czyjegoś polecenia.
O, love, super.
Y, I tak, no i polubcie te wszystkie marki. Nawet jeżeli nie macie ochoty jeszcze zainwestować w którąś z tych rzeczy, to Dajcie lajka, zaobserwujcie na Instagramie, niech wiedzą, że jesteście od nas i myślę, że takie liczby, które gdzieś tam na ich kontach będą rosły, też na pewno bardzo ich ucieszą.
Mhm. Dokładnie.
My też w sumie się cieszymy, jak nas zasubskrybujecie.
No, ale taki fajny film w ogóle, takie dobre emocje czuję, ekstra.
<laughs> Tak, ja też. No dobra, to my idziemy się teraz z Martynką napić kolki i świętować ten dobry humor.
I popłakać.
<laughs> I do zobaczenia w kolejnych filmach.
Dobra. Pa!